Pani Halina przyłapała syna na oglądaniu starych szkolnych zdjęć. Siadając obok niego, powiedziała mu niemal do ucha, a więc jednak młodość przypomina ci siebie? Michael, pamiętam, jak się czułeś przed ostatnim dzwonkiem. Ten dzień, kiedy razem szukaliśmy garnituru. A przede wszystkim uroczystą atmosferę pożegnalnego przyjęcia. Michał, wzruszając ramionami, jakby spadł na nie wielotonowy ciężar, odpowiedział niechętnie, nikt nawet nie zwrócił uwagi na mój garnitur. A wszystko dlatego, że jestem synem sprzątaczki. O matko, nie patrz na mnie, jakbyś nie wiedziała, jaki pseudonim ma twój syn. A ja milczałem, bo cię szanowałem, wiedząc, że już i tak jesteś rozdarta między kilkoma pracami, żebyśmy przynajmniej mogli związać koniec z końcem. Niechętnie spuszczając głowę, pani Halina powiedziała, tak, był czas, kiedy nie wiedziałam, jak żyć. Pani ojciec trochę pożył, a potem uciekł z podkulonym ogonem. Musiał gdzieś wyjechać, nie mógł żyć bez przygód. Cóż, to było dawno temu, a ty wciąż nie możesz wyrzucić tego z głowy. Poza tym nie jestem już sprzątaczką, ale pracuję w dobrej firmie i nie płacą mi za dużo. Jesteś taki duży, a twoja pozycja przeraża każdego. Śmiejąc się, Michał był skromny, też tak możesz powiedzieć, nie jestem dyrektorem. Ale żeby było jasne, wielu się mnie boi, bo trzymam wszystkich mocno w garści. Odkładając zdjęcia z powrotem do albumu, Michał zaczął szykować się do służby, dzisiaj znowu mam służbę. Jakieś łobuzy narobiły bałaganu w mieście, więc każą policji rozkopywać ziemię nosem. Syn pani Haliny pracował jako naczelnik Wydziału Dochodzeniowo-Śledczego w ich dzielnicy. Rzeczywiście się go bali, ale nie praworządni obywatele, tylko ci, którzy chcieli złamać jakiś artykuł kodeksu karnego. Spoglądając w jego kierunku, pani Halina zapytała mimochodem, zaraz, synku, dlaczego oglądasz zdjęcia? Nie mów, że tęsknisz za kolegami z klasy? Michał odpowiedział, że niedługo mają zjazd i nie wie, czy tam iść, czy ominąć to wydarzenie. Matka poradziła mu, by zapomniał o wszystkim z czasów szkolnych, pamiętaj, synu, gniew nie jest najlepszym towarzyszem życia. Lepiej zapomnij o wszystkich urazach i idź, nikt nie będzie cię za to osądzał. Twoi dawni koledzy z klasy też pewnie zmądrzeli i nie będą pamiętać dawnych drwin. Idź, Michał, baw się dobrze, bo z twoją pracą całe życie będziesz kawalerem. A w twoim wieku powinieneś poważnie pomyśleć o założeniu rodziny. To były dobre słowa, ale czy do Michała dotarło ich znaczenie, czy będzie żył samotnie? Bóg jeden wiedział, co działo się w jego duszy w tym momencie. Być może chciał być wzorowym członkiem rodziny, ale coś go powstrzymywało. Jego matka nie mogła zrozumieć, co gryzie jej syna. Ale na pewno nie szkolna nostalgia. Gdy założył mundur służbowy, pani Halina rozpłakała się.
Była przyzwyczajona do widoku syna w takim ubraniu, ale duma wzięła górę i ze wzruszenia chciała śpiewać. Michał objął matkę i powiedział czule, jesteś moim jedynym talizmanem, chronisz mnie od wszelkich nieszczęść i zła. Mamo, zostaw temat mojego życia osobistego w spokoju, nie musisz zadręczać się wyimaginowanymi nadziejami. To było wszystko, Michał dał jasno do zrozumienia, że nie zamierza się jeszcze żenić. Z drugiej strony, jego wiek wciąż pozwalał mu czekać. Pytanie tylko, jak długo to potrwa. Kiedy dotarł na stację, pierwszą rzeczą, jaką zrobił, było sprawdzenie biuletynów, a więc żadnych koszmarnych incydentów, tylko zwykła rutyna. Ale wtedy jeden z adresów w dzienniku przykuł jego uwagę. Słuchaj, Kazimierz, co się stało z tym telefonem? Dyżurny odpowiedział, że w mieszkaniu doszło do kłótni między mężem i żoną. Nie było żadnych poważnych konsekwencji, ale na wszelki wypadek mężczyzna został umieszczony na oddziale izolacyjnym. Wydychając gwałtownie powietrze, Michał powiedział, przyprowadźcie tego więźnia do mnie, sam chcę z nim porozmawiać. Po chwili rozległo się pukanie do drzwi, przepraszam, kapitanie. Oto i on, wichrzyciel. Biedak został niemal wepchnięty do gabinetu szefa wydziału śledczego. Michał podszedł do niego i wyciągnął rękę, witaj, złotowłosa, nie poznajesz go? Więzień w pierwszej chwili odsunął się od niego, po czym mruknął przez zęby, ach, panie naczelniku, marnuje pan swój oddech, nie mam na sobie żadnych grzechów. Ale w tym samym momencie przyjrzał się bliżej policjantowi i nagle podskoczył jak użądlona pszczoła, Michał, to ty? Co za spotkanie! Nie wiem, czy mi się to śni, czy naprawdę widzę kolegę ze szkoły. Michał zawołał oficera dyżurnego i poprosił go o przyniesienie czajnika, chodź, Kazimierz, i poproś agentów, żeby przynieśli coś do jedzenia. Pewnie jesteś głodny, Wiktor. Widzę, że dawno nie miałeś w ustach makowca. Szybko coś wymyślimy, nie martw się, nie umrzesz z głodu. Siadając na krześle, Wiktor wyjął z kieszeni paczkę papierosów i patrząc na Michała, powiedział, zapalę sobie tutaj, jeśli można. Michał machnął na niego ręką i odpowiedział, nikomu innemu bym nie pozwolił, ale dla ciebie zrobię wyjątek. Słuchaj, jak udało ci się tu dostać. Czy ty i twoja żona nie możecie żyć w spokoju? Wiktor odetchnął i zaczął opowiadać, jak założył rodzinę, dla kogo pracował i co miał na swoim koncie. Kiedy skończył go słuchać, Michał odsunął krzesło i mruknął ciężko, chyba nie na darmo na lekcjach nazywali cię złotnikiem, tyle przechwałek o tym, jak dobrze ci się żyło, a na koncie ani grosza. Wiktor nie poczuł się urażony tymi słowami, bo to była prawda, masz rację, Michal, ale ty też miałeś ciężko. Pamiętam, jak rwałeś sobie włosy z głowy, gdy koledzy z klasy dokuczali ci, nazywając cię synem sprzątaczki. Przeszliśmy razem przez rzeczy, których nie chcesz widzieć. Cóż, nie wspominaj starych czasów, lepiej powiedz mi, jak ci poszło. Obejmując biuro ramionami, Michał odpowiedział, powinieneś wiedzieć, kto tu pracuje.
Widzisz, życie może się zmienić tak drastycznie, zanim się obejrzysz. Wiktor podsumował z zawadiackim uśmiechem, masz rację. Jeśli jesteś szefem wydziału dochodzeniowego i nosisz naramienniki, to najwyraźniej nie jesteś biedny i nie wiesz, czego potrzebujesz. Nie mogłem znaleźć swojej drogi w życiu, więc żyję w nędznej egzystencji. Wybacz, że płaczę na twoim ramieniu, ale taka jest moja rzeczywistość. Chciałem, żeby było lepiej, ale chyba nie było mi to pisane. Swoją drogą, co z piętnastoma dniami, czy muszę je wszystkie wypełnić? Michał wyjął czystą kartkę papieru i powiedział, napisz tu, że nie będziesz się więcej kłócił z żoną i idź w swoją stronę. Ale gdy tylko Wiktor podniósł ołówek, Michał zadał mu pytanie, czy ty w ogóle pamiętasz, że zbliża się zjazd? Może któryś z twoich kolegów z klasy do ciebie zadzwonił? Wiktor znów się uśmiechnął, daj spokój, Michał, kto mnie potrzebuje? Tylko ja, a i to wtedy, gdy pensja w fabryce jest wypłacana. A ty, jak sądzę, chcesz tam iść. I to po tym, jak cię wyzywali? Oj, Michał, nie psuj mi opinii o sobie, bądź wyższy i pluj na ich zgromadzenie. W zasadzie to właśnie chciał zrobić Michał, ale coś mu przeszkadzało. Nie zamierzał jednak o tym rozmawiać, nawet z byłym kolegą z klasy. Rozległo się pukanie do drzwi i przyszedł oficer dyżurny, kapitanie, mam go zabrać z powrotem. Michał gestem dał do zrozumienia, że nie ma takiej potrzeby, Wiktor wszystko zrozumiał i więcej tego nie zrobi. Mam rację, zołotniku? Słysząc swój stary przydomek, Wiktor odpowiedział, prosto w serce, panie naczelniku. Nigdy więcej cię nie zobaczę. Oficer dyżurny zrozumiał i przygotował się do wyprowadzenia Wiktora. Przy drzwiach odwrócił się, jeśli kiedykolwiek zdecydujesz się do nich pójść, przekaż im moje pozdrowienia. Sądząc po reakcji Michaiła, rzeczywiście coś knuł. Ale na razie jego plany pozostawały nieznane. Po wyjściu Wiktora z biura, Michał pochylił się nad swoimi papierami, postanawiając poświęcić trochę czasu na uporządkowanie bieżących spraw. Szczęściem w nieszczęściu nie przychodziły mu do głowy żadne nowe pomysły, a te, które się pojawiały, nie pozwalały na opracowanie jakiejkolwiek strategii rozwiązania zbrodni. Ostatecznie schował akta do biurka i przeniósł się na kanapę. Pomysł odegrania się na byłych kolegach z klasy wciąż go prześladował. Ale czy los był dla niego łaskawy, czy naprawdę urodził się pod szczęśliwą gwiazdą i wkrótce miał szansę rozwiązać wszystkie problemy za jednym zamachem? Do zjazdu pozostały dwa dni. Z grubsza wiedział, jak da nauczkę swoim oprawcom. Jednak zadziałała siła wyższa, Michał został pilnie wezwany do biura. Tam otrzymał krótkie wyjaśnienie sytuacji. Widzi pan, kapitanie, musimy pilnie przerwać dystrybucję tego białego proszku. Tak wielu ludzi zostało zabitych przez tych dealerów.
Mamy sprawdzone informacje o tym, skąd to wszystko pochodzi. Według naszych wskazówek, główne postacie kręcą się wokół tej szkoły. Michał przyjrzał się uważnie mapie i prawie stracił oddech. Domyśliłem się, że przestępcy angażują w swoją działalność przestępczą również młodych ludzi. Nieważne, pułkowniku, rozwiążę ten problem, zaufaj mi, że przeprowadzę operację, a ja cię nie zawiodę. Nikt nie mógł wtedy przypuszczać, jak to wszystko się skończy. Tego dnia Michał był na służbie i czekał na sygnał. Miał też nadzieję, że któryś z jego byłych kolegów z klasy przypomni sobie o nim i zaprosi go na spotkanie. Ale nie było od nich żadnych telefonów, co więcej, nikt nawet nie pojawił się w sieciach społecznościowych, chociaż wszyscy mieli osobiste strony. Przytłoczony ekscytacją Michał zdołał się powstrzymać. W końcu otrzymano sygnał od jednego z informatorów i grupa pod jego przewodnictwem wyruszyła na proponowane miejsce spotkania. Po drodze Michał instruował wszystkich, nie róbcie zamieszania, bierzcie tylko te większe, małych na razie nie ruszajcie, później się nimi zajmiemy. Razem z przedstawicielami jednostki operacyjnej dotarł do budynku szkoły. Na pierwszym piętrze paliło się światło, a Michał spojrzał w okna, no proszę, koledzy z klasy postanowili jednak spotkać się dzisiaj w naszej klasie. Obserwując dalej sytuację, mocno się zdziwił, gdy zauważył dwóch mężczyzn wychodzących żwawym krokiem ze szkoły i zatrzymujących nieznany mu samochód. Nie wyglądało to na wezwanie taksówki. Grupa Michała zareagowała błyskawicznie, natychmiast otaczając całe towarzystwo. Kierowca samochodu nie miał nawet czasu się zastanowić. Policja przerwała sprzedaż nielegalnych substancji. Złapali też samych dealerów z dużą ilością kontrabandy w samochodzie. Ale coś mu mówiło, że inni uczestnicy zjazdu również mogli wiedzieć, dokąd i po co jadą ich przyjaciele. Rozpoznał dwóch z nich jako tych, którzy kiedyś nazwali go synem sprzątaczki. Kiedy Michael przedstawił się w pełnym umundurowaniu, przestępcy prawie zmoczyli spodnie. Jeden z nich, ten bardziej bezczelny, zapytał sarkastycznie, to co planujesz z nami zrobić? Nie zamierzasz wypuścić kolegów z klasy? Więc jesteś synem sprzątaczki, prawda? Obraźliwe słowa wbiły mu się w mózg jak drzazga i nie chciały puścić. Michal zręcznie wykręcił im ręce za plecy i odpowiedział, mówię wam po raz pierwszy i ostatni, nie jestem synem sprzątaczki, ale dowódcą obywatelskim. A na komisariacie czeka nas bardzo długa rozmowa, obiecuję wam to. W czasach szkolnych Michał uważał, że ta dwójka na pewno zejdzie na złą drogę i tak też się stało. Reszta chłopców w jego klasie była normalnymi uczniami. Pomijając oczywiście fakt, że cały czas mu dokuczali.
Spoglądając na okna, w których migały sylwetki, Michał rozkazał: zbierz wszystkich i zabierz ich na stację w celu identyfikacji. To im się przyda, a mi będzie wygodniej spotkać się z nimi bez zaproszenia. Zrobiło się zamieszanie, ale dobrze zorganizowana akcja przyniosła efekty. Wszyscy zostali przyprowadzeni na prośbę kapitana. To, co działo się w biurze, było trudne do opisania. Wielu obecnych było oburzonych i groziło, że poskarży się przełożonym. Michał słyszał wszystko ze swojego gabinetu. Szczerze mówiąc, chciał dać im nauczkę. Michał zastanawiał się, co to będzie za śmiech, gdy dowiedzą się, że to ja. Aby nie stracić twarzy, zdecydował się na sprytną kombinację. Zadzwoniwszy do oficera dyżurnego, Michał poprosił go, aby powiedział zatrzymanym, że dowódca przybywa i sam wszystko załatwi. Ubrany w swój uroczysty mundur, wyszedł na zewnątrz tylnymi drzwiami, po czym imponująco otworzył główne drzwi i powiedział ze zdumieniem: wow, co za banda ludzi. Jestem w drodze na zjazd, a oni tu sobie odpoczywają. Odwracając się do dyżurnego, Michał z miną poważnego przełożonego zapytał go, za jakie grzechy zostali zatrzymani? Mam nadzieję, że to nie przestępstwo? Z lekkim rozbawieniem oficer dyżurny odpowiedział: tak, kapitanie, przywieźliśmy ich tutaj w celu identyfikacji, dowiedzieliśmy się, że w okolicy miała miejsce sprzedaż nielegalnych substancji. Sprawdziliśmy i okazało się, że była to cała grupa przestępcza, żaden z nich się nie przyznał. Uśmiechając się tak, aby nikt z jego kolegów nie widział, Michał powiedział: sierżancie, po co być takim surowym? Przecież żaden z nich nie jest niczemu winny. Prawda, pan Handlin? W końcu do niektórych z zatrzymanych, którzy stali przed nimi, zaczęło docierać. Zaczęły się szepty. Kiedy wszyscy zdali sobie sprawę, że stoją przed byłym kolegą z klasy, jeden z zagorzałych oprawców powiedział: no, Michał, kto by pomyślał, że osiągniesz takie wyżyny. I nie możesz powiedzieć, że jesteś synem. Nie odważył się jednak dokończyć ostatniego słowa, przepraszam, wymsknęło mi się. Michał dał swoim byłym kolegom z klasy bardzo surową lekcję. Po wszystkim zatrzymani zostali odesłani do domów. Ale to spotkanie zapamiętają na długo. Jedynym złym skutkiem tego spektaklu było to, że dwóch jego byłych kolegów z klasy opluło prawo. Musieli być odizolowani od społeczeństwa przez długi czas, ale tak było najlepiej. Teraz na ulicach będzie mniej brudu. Jednocześnie reszta jego kolegów z klasy traktowała go z większym szacunkiem. Kto wie, jak potoczy się los, co jeśli następnym razem będzie miał pecha?